Sławomir Janicki.
Michał Glogow.
Welcome to Chrobry.
Jestem zadowolony z tego, co jest i wierzę, że, że, że chłopcy to potwierdzą w meczach ligowych, także tutaj myślę, że idzie to w dobrym kierunku. Przede wszystkim w samych wypowiedziach tutaj chłopaków widać, że, że, że ten pesymizm z rundy jesiennej gdzieś tam odszedł dalej. Powiało optymizmem, nie chcielibyśmy tego zepsuć. Zależy nam na bardzo na tym pierwszym meczu z Rakowem, tak żeby, żeby, żeby dobrze wystartować. Także uważam, że wszystko idzie w dobrym kierunku.
Wydaje mi się, że każdy przepracował z nas w stu procentach. Gdzieś tam jakieś delikatne urazy każdego tam napotykały, ale według mnie przygotowanie do ligi było naprawdę super.
Tak jak tutaj Sławek zaznaczył, to, to, nie, to jest drużyna budowana pod coś. Mam nadzieję, że, że, że ta runda to potwierdzi, że latem nie dojdzie do żadnych zmian praktycznie i bo tak jak Sławek też zaznaczył, ciężko coś więcej pograć w tym sezonie. Trzeba, trzeba, trzeba jak najlepiej grać w każdym meczu, a zbudować podwaliny, fundamenty pod to, żeby ta runda jesienna była, była dużo lepsza niż ta, która była w tej
Atmosfera jest naprawdę w okresie przygotowawczym była w szatni bardzo dobra. <clears throat> Wiadomo, że punkty, jeżeli byśmy zdobywali w każdym meczu ligowym, byłaby jeszcze lepsza. Także myślę, że kolektywem jesteśmy w stanie dużo namieszać w tej lidze. Wiadomo, że fajnie jest zacząć sezon po tak długiej przerwie od zwycięstwa, bo to jeszcze bardziej zmotywuje nas na piątkowy mecz u siebie. Na pewno nie <clears throat> jedziemy się bronić do Rakowa. Chcemy atakować i przywozić punkty z każdego wyjazdu.